Hejka, z tej strony Simolandas, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z The Sims 4 First Look. Tym razem pokażę Wam oczywiście dwie nowe kolekcje, o których już dawno była mowa, ale ja dopiero teraz mogę Wam je pokazać. Pierwsza kolekcja to jest twarzowy blichtr, tak, związany z makijażem. Ale zanim przejdziemy do tego, chciałabym Was zaprosić do łapkowania, subskrybowania mojego kanału, zostawienia dzwoneczka, żeby nic nie pominąć i padania na moje social media. Linki macie oczywiście w opisie. A teraz zobaczmy, jakie mamy nowości. Dostaliśmy bardzo dużo makijaży właśnie typu cieni na oczy, co naprawdę jest dla mnie plusem, ponieważ brakowało nam tego i wiemy to. Więc super, że dali taką kolekcję. Te cienie są naprawdę przepięknie wykonane przez twórcę modów. I powiem Wam, że fajnie cieszę się, że kolekcje są tworzone przez moderów, bo naprawdę oni bardzo dobrze się starają co do swoich rzeczy, które mają wydać, jeśli chodzi o mody, a jeśli chodzi tutaj, to tym bardziej. Więc ja jestem zadowolona. Zobaczcie te kreski, te cienie są przepiękne. A co powiedzieć o kreskach? Zobaczcie, w końcu mamy normalne kreski, które normalnie wyglądają, a nie te, co mieliśmy w podstawie gry. No te w podstawie gry to są okrutne, tyle powiem. A te są przepiękne, takie naturalne, delikatne, mocniejsze, lżejsze, jak woli kto. Więc są super. Oprócz tego dostajemy też tutaj na policzki, więc zobaczmy, co tutaj dokładnie otrzymujemy. Czyli otrzymujemy takie właśnie dwie sztuki, nie, trzy sztuki. Takich na policzki cienia, w sumie różu, rozświetlacza albo bronzera, jak to woli. Całkiem spoko, bo to też nam się, wiadomo, przydaje. Więc jeśli chodzi o usta, też dostaliśmy kilka sztuk nowych odcieni pomadek, co dla mnie też jest bomba, ponieważ ja uwielbiam, uwielbiam usta, jeśli chodzi o Simów, ale brakuje mi pomadek, więc super, są takie bardziej naturalne, bardziej typowo matowe, bardziej takie jak błyszczyk, ale też jako taki satyn, ni to satyn, więc spoko, fajnie, że dodali, bo można naprawdę stworzyć coś fajnego, a zwłaszcza jeżeli się ma wszystkie kolekcje, wszystkie dodatki i tak dalej, wszystko można połączyć, tylko wiadomo o co chodzi, ale resztę tematów związanych z tą grą i co się dzieje teraz poruszymy troszeczkę później, będę miała dla Was oddzielny film na ten temat. Tutaj mamy też na całą twarz jakieś rozświetlacze, z tego co rozumiem. Tak myślę, że to są rozświetlacze, ale nie jestem pewna w 100%, ale wydaje mi się, że tak. Tak, to są jakieś rozświetlacze na całą twarz, więc Super, że to też dali, bo wiadomo, że to nam się też przydaje. Wiadomo, że można rozświetlić. Zobaczcie, takie typowe rozświetlenie jak dla modów trochę. Jest taki filtr modowy, ale nie do końca. Też to naturalnie wygląda. I w sumie powiem Wam, że ta kolekcja wychodzi dla mnie w skali od 1 do 10 na takie mocne 9. Jeśli chodzi o drugą kolekcję, dokładnie kolekcję Wiejski Przedsionek, no to tutaj możemy zabawić się takimi rzeczami jak jakieś meble, typu właśnie takie do przedsionka, co to się plusuje, ponieważ takich mebli nam naprawdę brakowało, ponieważ wiecie, inne pokoje były meblowane, miały meble i można było, ale te przedsionki przed wejściem, jakieś przedpokoje i tak dalej, były minusami, bo nie miały dużej ilości mebli. A to się plusuje i ja się cieszę, ponieważ naprawdę te rzeczy są super. Wiadomo, że mogliby też dać jakieś takie, niby tu jest napisane wiejski, ale dla mnie to są trochę nowoczesne meble. Mimo to nie kojarzą mi się typowo z wiejskimi meblami i nie są złe. Jeśli chodzi o kolor ścian, dostaliśmy dwie sztuki, taką i taką. Nie wiadomo, podłogę też. A oprócz tego coś jeszcze dostaliśmy z tego, co mi się wydaje, że tutaj nie jedynie te właśnie meble. Za chwilę też zobaczymy, które meble są funkcjonalne, które nie, z czego możemy skorzystać. Wiadomo, z lustra możemy skorzystać. Więc tak jak mówię, część z tych mebli jest naprawdę fajna, może nie do końca wiejska, jedynie takie typowo wiejskie to może te kuchenne takie szafki, ale powiem Wam, że nie jest źle. Dla mnie spoko, bo w końcu będę mogła urządzić fajny przedpokój, w którym będę mogła postawić właśnie takie mebelki, więc to jest na plus. No trochę tych rzeczy funkcjonalnych jest, wiadomo, że mogłoby być ich więcej, prawda? No ale jak to kolekcja, to wiadomo, że dostajemy połowę rzeczy funkcjonalnych, połowę takich mniej funkcjonalnych. Więc jeśli chodzi o tą kolekcję, chciałabym ocenić ją w skali od 1 do 10 na takie mocne 8. Mocne 8 to jest taka idealna ocena. Więc jeśli chodzi o ten odcinek, to tyle mogłam Wam pokazać. I pamiętajcie, żeby łapkować, subskrybować mój kanał, zostawiać dzwoneczek, żeby nic nie pominąć i wpadać na moje social media. Linki macie oczywiście w opisie. Do zobaczenia i cześć!